Cześć kochani moi, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w czytaniu tygodniowym. I co, moi drodzy? Lecimy, lecimy, mamy piękny wrzesień, kocham jesień, mam nadzieję, że Wy też kochacie jesień, jeśli nie, no to cóż, zapalcie sobie jakieś świeczuszki, herbatka, kocyk, ulubiona książka i może pokochacie jesień. Moi drodzy, lecimy. Sprawdzamy, co tam się u Was dzieje, co się wydarzy w tym tygodniu. Pamiętajcie, że są to czytanie ogólne, szybki rzut energii, sprawdzamy. Moi drodzy, obserwujcie mnie na Instagramie oraz zapraszam Was do kontaktu na czytania prywatne. Zobaczcie, co my tutaj dzisiaj mamy. Jedna lalka, druga lalka, <laughs> trzecia lalka, czwarta. Dzisiaj same lale chciały Wam powiedzieć cześć, dzień dobry. To dostałam, sami pewnie wiecie, ci co wiedzą, to nie wiedzą. Afryka, Bułgaria, nasz kochany Olsztyn. No i proszę bardzo, motanka przyleciała z Ukrainy. Lecimy, moi drodzy, lecimy, lecimy, lecimy. Co tam słychać, co się wydarzy w najbliższym czasie? Oczywiście chodzi o ten tydzień i po kolei znakami sprawdzamy sobie energię. Jak to się tam wszystko Wam poukłada, ułoży. Zaczniemy sobie od barana. Baran 24 września, 1 października. 24 września, 1 października. Baran, baran. Słuchajcie, wyjęłam karty. Nie moje, nie moje, ale sprawdzimy, jak się nimi tutaj operuje. Baran, ten tydzień. Co w nadchodzącym tygodniu, na co należy zwrócić uwagę, czego baranki nasze nie wiedzą, czego baranki nasze nie wiedzą, a co powinny wiedzieć. Proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata. Ten tydzień 24 września, 1 października. Lecimy, lecimy. Baran, baran, uwaga. Szósteczka, buława i przeznaczenie, przeznaczenie, a raczej uzdrowienie. Teraz tak, barany, to czego, moi drodzy, nie wiecie, to, że coś w tym tygodniu odejdzie w zapomniane, coś odejdzie z waszego życia, domkniecie pewne drzwi, albo ktoś po prostu no, wyjdzie od was, wyjdzie z waszego życia i nie wróci. Coś należy zostawić w przeszłości. Takie karty mają barany i na co zwrócić uwagę? Karty pokazują barany w tym tygodniu jest jakiś proces uzdrowienia, przebaczenia. Coś musicie w sobie uzdrowić, coś musicie przebaczyć, żeby pójść dalej. Po prostu takie karty są. Karty pokazują, że właśnie to, co odchodzi, to coś, co powinno być już dawno w przeszłości. W przeszłości zamykamy jakieś drzwi i coś odchodzi. Natomiast karty pokazują, że zdecydowanie, zdecydowanie barany w tym tygodniu otrzymują taki czas od Wszechświata, gdzie Jest czas uzdrowienia, jest czas przebaczenia, jest czas oczyszczenia. To będzie ładny taki tydzień, niekoniecznie miły, ale taki pod kątem uzdrowienia, oczyszczenia, pod kątem poczucia ulgi. To jest bardzo dobry tydzień. Mamy tutaj jakiś potencjał, jakieś przedsięwzięcie, jakaś decyzja, która na razie stoi w miejscu i mam wrażenie, że będzie to stało w miejscu. Coś zostanie nietknięte, coś byście chcieli, żeby poszło naprzód, ale to jeszcze nie ten tydzień, żeby się tym zajmować. Na razie barany potrzebują się uzdrowić, czasu uzdrowienia, przebaczenia i zostawienia czegoś z tyłu za sobą. Tak to karty pokazują. Lecimy dalej. Byk. Byk, jakie energie w tym tygodniu dla byka? Byk, proszę o prowadzenie, ale byki lecicie. Co wy psocicie? Byki do soli. Raz, dwa. <laughs> Do soli. Wchodźcie mi do soli, byki. Lecimy. Proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata. Byk. 24 września, 1 października. Byk, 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 byk. Byk, byk, byk. Proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata. Zgodnie z wolą Wszechświata. Byk. 24 września, 1 października. Co tam dla byka? Byka, byka naszego. Piszcie mi, co tam u Was słychać, jak się czujecie. Nie zawsze odpowiadam komentarze, ale czytam, czytam. Byki, co w tym tygodniu? Proszę, król mieczy, rycerz mieczy, czwórka mieczy. O rety, byki, same miecze, same miecze. Z kim wy wojujecie? No z kimś byki wojują w tym tygodniu. Pytanie, z kim? Albo będziecie wojowały byki o coś, albo będziecie wojowały byki z kimś. Mam tutaj wrażenie, że byk będzie próbował wywalczyć coś, co jest tak jakby nie do wywalczenia, bo dwie osoby, dwie mocne postaci, dwie osoby, które są takie naprawdę żylety, które nie dbają o dobro innych, nie są empatyczne. To nie jest ten czas, żeby z nimi wojować, żeby coś z nimi ugrywać. Tak to, drogi byku, wygląda. Mam wrażenie, że byki nie będą się koniecznie zgadzały w tym tygodniu z jakąś polityką, z jakimś przekazem, z jakimś takim... Z kimś, kto ma władzę, z kimś, kto na przykład w pracy źle gra, gdzieś źle zagrywa, szef źle zagrywa i byki chciałyby z tym walczyć i będą szły na noże, aczkolwiek tutaj karty pokazują, że czasami nie warto, bo nie ma się, nawet nie chodzi o to, że macie brak siły, tylko to nie jest ten czas, ktoś tam ma się zderzyć sam ze sobą, a nie, że wy macie pokazywać, drogie byki. No jakaś walka, jest jakaś walka, jest jakiś konflikt w tym tygodniu.
Jest również tutaj, jeżeli nie będziecie jakby walczyć, byki, to jest pokazane brak komunikacji, co i tak czy siak będzie prowadziło do jakiegoś zamknięcia, do zamknięcia sobie drogi albo do zamknięcia drogi komuś do Was. Jakby byki się izolują, byki się odcinają, jeśli nie walczą i byki na pewno wyrzucają ze swojego życia osoby i bezkompromisowo, bezpowrotnie. Takie są karty, takie konkretne, żyletne karty. Ostro byki będą w tym tygodniu działać. Może to i dobrze, może i nie. Pamiętajcie tylko, byki, że nie zawsze warto iść na noże, zwłaszcza z kimś, kto niestety czasami jest w lepszej pozycji od nas. Tak się zdarza i tak jest. Trzeba poczekać na lepszy moment. Po prostu, dobra. Takie karty dla byka i lecimy bliźnięta. Bliźnięta, proszę o prowadzenie dla bliźniąt z 24 września, 1 października. Jakie ostrzeżenia, jaka energia na ten tydzień? Jaka energia na ten tydzień bliźnięta? I sprawdzamy, moje drogie bliźnięta, sprawdzamy, sprawdzamy. Bliźnięta, piękne moje drogie bliźnięta, co tam u Was dla Was w tym tygodniu? O proszę, bliźnięta to ostatnio mają taki proces transformacji chyba cały czas. Macie śmierć, chyba w tamtym tygodniu też była śmierć Wielkie Arkana. Czyli jesteście, bliźnięta, dalej w procesie transformacji, ogromnej zmiany, przemiany, w trakcie przeprowadzki, w trakcie jakiegoś rozstania, w trakcie jakiegoś wykończania czegoś, ukończania czegoś. To może być również dom, to może być podróż, to może być związek, ale tutaj się nie będę rozstawiała kart na każdy aspekt, bo to nie jest czytanie miesięczne, tylko tygodniowe. W każdym razie bliźnięta są dalej w transformacji, dalej mamy śmierć, czyli transformacja, zmiana, zakończenie, ale również karty pokazują, że w tym tygodniu poczujecie, drogie bliźnięta, że w końcu jesteście tam, gdzie chcieliście być, gdzie chciałyście być. Jakiś rodzaj ulgi, jakieś odcięcie drogi do kogoś lub czegoś, ale też poczucie ulgi, wytchnienia i taki proces, powiedziałabym, uzdrowienia z celebracją, połączony taki proces uzdrowienia z takim zwieńczonym sukcesem. Po prostu taki tydzień, ale również to jest tydzień zmian, transformacji i jeszcze śmierć przy Was jest, jeszcze z zakończenia i do końca bliźnięta nie wyszłyście, nie wyszliście, transformacja przy Was jest. Takie karty, lecimy dalej, raki. Raki, raki, nasze piękne niebo raki. Co w tym tygodniu? Co w tym tygodniu dla raka? 24 września, 1 października. Proszę o prowadzenie rak. Proszę o prowadzenie rak. I sprawdzamy, sprawdzamy, moje drogie raki, co tam u Was w tym tygodniu, co tam u Was. Takie szybkie rzuty poglądowe, raki, ale macie koło fortuny, no i świat macie, piękne karty, piękne karty, drogie raki, przepiękny tydzień.
Macie króla denarowego, macie koło fortuny, macie świat. Coś się dla Was otwiera, jakaś nowa szansa, nowe odrodzenie. Czy to będzie nowa miłość, czy to będzie nowa praca, wyjazd, podróż, informacja o zdobyciu mieszkania, informacja o sukcesie. To to wszystko się dzieje w tym tygodniu. Dla każdego z Was to będzie oznaczało co innego, ale mamy sukces, mamy świat, mamy proces celebracji. Zaufajcie tej zmianie, która jest, drogie raki, która się pojawia na horyzoncie, bo to idzie na Wasze dobro, na Wasze dobro. Po prostu macie jakąś dobrą wiadomość w tym tygodniu od Wszechświata, piękną, piękną zmianę, przemianę i po prostu same dobre rzeczy będą się dla Was działy. Niekoniecznie Wam się to spodoba na początku, no bo koło fortuny jest takie, że wiadomo, zmiany, ktoś nagle może odejść, pracę możecie, no nie wiem, zmienić z dnia na dzień, ale to wszystko po to, żeby być bliżej waszego marzenia, waszego świata. Naprawdę piękne karty, drogie raki. Coś tutaj się zaczyna, nowy etap, wchodzicie, nowe drogi się otwierają, nowe drzwi, wchodzicie. Mało tego, tutaj może Wam pomóc jakaś męska energia, dobra dusza, przyjaciel, tata, ktoś z rodziny lub po prostu jakiś mężczyzna, który nie jest w żaden sposób z Wami blisko połączony, ale ktoś Wam może pomóc również w tym tygodniu. Także naprawdę super karty, raki. Otwierajcie się na ten świat, na ten świat. To był rak. No i kto po raku? Lew. Lew, zobaczmy co dla lwa. Co dla lwa w tym tygodniu? Lew. 24 września, 1 października, lew. 20, wow, ale mi karta poleciała. 24 października, 24 września, 1 października lew. No lwy mieszają w głowach. To na pewno, jak to na lwa przystało. Proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata. Lew. Sprawdzamy, co u lwa. Sprawdzamy, co u lwa. Lew. No dwójeczka, szósteczka i lwy, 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 lwy. No i co? Macie piątkę. No i teraz tak, lwy. Na pewno ten tydzień będzie takim tygodniem, gdzie jeśli musicie wybrać walkę a spokój, walkę a odpuszczenie, wybierzcie odpuszczenie. Mam wrażenie, że lew za wszelką cenę będzie chciał sobie coś ugrać, wygrać, postawić ostatnie zdanie. Niekoniecznie zawsze to jest warte tego, bo mamy tutaj jakąś stratę w tym tygodniu. To może być strata finansowa, to może być strata taka, po prostu strata czegoś, kogoś lub niedostatek, że czegoś nie powiedziałem, nie powiedziałam, czegoś nie zrobiłam wystarczająco, ale czasami tak, drogi lwie, jest lepiej zostawić coś, odpuścić, nie za wszelką cenę wojować, nie za wszelką cenę Po prostu dążyć do swojego zdania, bo to się nie zawsze opłaca. I dosłownie takie karty tutaj widzę. Tak jakby tutaj rada była po prostu, drogi lwie, zostaw niektóre rzeczy dla siebie. Nie warto przekonywać wszystkich o swojej racji. Z czasem to i tak wyjdzie. Takie karty. Mamy tutaj ostrzeżenie dla lwa w tym tygodniu. <clears throat> Uważajcie na kogoś, kto albo jest Wam bliski, albo udaje kogoś bliskiego i ma jakieś takie intencje nie do końca pewne, nie do końca jasne, niby jest z Wami, niby coś tam, ale jasno się nie deklaruje, jasno się nie deklaruje, nie kłamie, ale też nie mówi prawdy. Odgadniecie, o kim mówię i uważajcie na tą osobę, czy na pewno warto ją mieć w swoim otoczeniu. Tutaj również są pokazane straty w związku z tą osobą. Także uwaga na to, drogie lwy. W tym tygodniu lecimy dalej. Panna. Panna, sprawdzamy, co tam dla naszych panien pięknych na ten tydzień. Jakie energie są w tym tygodniu, panna. Panna, panna, panna. Piszcie mi, co tam u Was słychać, jak się czujecie. Panna, proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata. Zapraszam Was na mój Instagram oczywiście. No i do czytań prywatnych. Do czytań prywatnych również Was bardzo serdecznie, gorąco zapraszam. Panna, panna. Lecimy. <clears throat> Co tam u panny? U panny, moje drogie panny, tak. No i co? Panny w tym tygodniu wyjdą z jakiejś iluzji. Wyjdą z jakiejś iluzji, stawią czoła przed faktami. Prawda zostanie Wam pokazana, fakty zostaną wystawione na stół, wyłożone. Świat, wszechświat pokaże Wam sytuację, osobę taką, jaka jest. I w związku z tym, drogie panny, czeka Was podjęcie decyzji, bo prawdopodobnie zmieniają się tutaj wtedy Wasze decyzje, jeżeli sytuacja okaże się zupełnie inna niż Wy sobie wyobrażaliście. Niż ta osoba na przykład pokazuje się taka, a okazuje się inaczej, więc Wy też inaczej postanawiacie. Jakaś prawda wychodzi na jaw, odkrywacie fakty i w związku z tym decyzja. W związku z tym decyzja, nie będzie to łatwe, bo to jest zmiana Waszego świata, zmiana Waszego ładu, zmiana Waszego porządku, ale tak ma być. Macie ujrzeć prawdę w tym tygodniu, panny. Ona nie musi być piękna, może być i bolesna, ale ważne, żebyście to dostrzegli, zobaczyli. Także tak, lecimy dalej. Lecimy dalej, dalej mamy nasze wagi. Waga. Proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata. Waga. Co w tym tygodniu 24 września, 1 października? Waga. 24 września, 1 października. Waga. Co w tym tygodniu czeka nasze kochane wagi? Waga. Proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata. Waga. I już sobie sprawdzamy wagi.
Piszcie, co tam słychać, moje miśki. Waga. No i wagi też mają koło fortuny, tak jak poprzedni znak, znaczy jeszcze poprzedni. Natomiast wagi mają stabilne koło fortuny. Co to znaczy? To znaczy, że wchodzi do Was zmiana, która od dłuższego czasu albo była w planach, albo Wy sobie ją zaplanowaliście, albo gdzieś tam do czegoś dążyliście. I ta zmiana nadchodzi, w tym tygodniu jakieś konkretne plany się pojawiają, albo dotyczące zmiany miejsca zamieszkania, zakupu mieszkania, zakupu jakiejś inwestycji, to może również dotyczyć kariery, ale takie konkretne plany, które są ziemskie, typowo materialne, wchodzą, dzieją się w tym tygodniu uwagi, ale również karty pokazują, że wchodzi zmiana, która ma Was zaprowadzić do tego, drogie wagi, do tego, do czego tak naprawdę chcecie w przyszłości dla siebie samych. I to raczej tyczy się takich konkretnych zmian, podpisywanie jakichś umów, formalności, jakieś rzeczy sprzedażowe, tego typu rzeczy. Mało tutaj mam pokazanych uczuć, ale tutaj również chodzi o waszą sferę przekonań. Tu jest zmiana w sferze waszych przekonań, w sferze komunikacji. Ogromne zmiany się zadzieją właśnie na tych płaszczyznach, o których mówię, drogie wagi, i myślę, że to jest na wasz plus, na korzyść. Tak to wygląda w tym tygodniu. Lecimy dalej. Skorpion. Zobaczcie, jak ona patrzy. Dostałam od mojego przyjaciela, słuchajcie. Także Dimosa, także taka kochana, taka kochana. Dobra, o, i powiedziałam. No i ona już by chciała, o, proszę bardzo, iść w tańce. <laughs> Lecimy dalej. Skorpion, Skorpion. Proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata. Skorpion, proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata. 24 września, 1 października, Skorpion, 24 września, 1 października, Skorpion. Mówcie mi, co tam u Was słychać. Obserwujcie mnie na Instagramie. Oczywiście, kto nie subskrybuje, zapraszam. No i co? Skorpiony, jeny, jaka śliczna, śliczna karta. Jedna, druga, trzecia. Wszystkie trzy karty przepiękne. Skorpiony, kto ma ascendent w Skorpionie, też piękne karty, rzeczy się dzieją. Mówię to oczywiście, bo ja mam ascendent w Skorpionie. Moje drogie miśki, macie gwiazdę, macie słońce, macie dwójkę kielichów. Ja nie wiem, czy to będzie nowa miłość, zakochanie, piękna miłość, ślub, małżeństwo, potomstwo, ciąża, wieści o ciąży, jakiś sukces, jeśli chodzi o miłość, o spotkanie bratniej duszy, o dogadanie się, o wybaczenie sobie, o po prostu taką przyjaźń od wszechświata, miłość taką kosmiczną.
Tego typu rzeczy się dzieje u Skorpiona. Przepiękne, przepiękne rzeczy w tym tygodniu, przepiękny tydzień pod hasłem miłości, pod hasłem zakochania się, pod hasłem sukcesu. Sukcesu, jeśli nie macie tej drugiej połówki, to też nie chodzi o to, że tutaj chodzi o taką miłość między partnerami, partnerkami, partnerem. To chodzi o miłość od wszechświata, o osoby, które nas otaczają i właśnie to będzie spotykało Skorpiona w tym tygodniu. Również jakiś sukces, czy to, ale to będzie mocno połączone z miłością, czy do samych siebie, czy miłością do dziecka, czy miłością do mamy, czy miłością do partnera. To wszystko, tak? Piękne, piękne karty, piękny tydzień, drogi Skorpionie. Nic, tylko Wam trzymać kciuki i zazdrościć. Przepiękny, przepiękny tydzień pełen miłości. Tak to wygląda. Jakieś wyjście z jakichś trudnych związków i odkrycie miłości samego do siebie. Naprawdę, tak to wygląda. Lecimy dalej. Strzelec, o bońku. Strzelec, proszę o prowadzenie zgodnie z wolą wszechświata. Strzelec. Strzelce nam rozrabiają. Strzelce nam rozrabiają. Więc strzelce muszą się co? Oczyścić. Strzelec, proszę o prowadzenie zgodnie z wolą wszechświata. Strzelec, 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 strzelec. Dobra. Słuchajcie, strzelec to mój znak w księżycu, księżycowy. Także wolność, wolność, wolność. Lecimy, strzelec. Co ja Wam gadam czasami? Nie wiem. Dobra, co u strzelca? No i słuchajcie, strzelce moje, co tam u Was? No strzelce, macie jakieś lęki, niepewności związane z domem, związane z rodziną, związane ze stabilizacją w tym tygodniu. Pokazuje się to raczej w Waszej głowie, aniżeli rzeczywistości, bo w rzeczywistości fakty są takie, że macie wszystko, macie dom, macie gdzie co jeść, rachunki i zapłacić, macie na to wszystko i to się zgadza. Natomiast jakieś lęki w tym tygodniu u strzelca wychodzą w głowie. Bardzo dużo dzieje się w głowie i właśnie to są lęki, które będą dotyczyły co dalej, co dalej z moją przyszłością, co dalej z moją rodziną, z domem, jak ja sobie z tym poradzę, jakieś lęki wychodzą na jaw i strzelcy, moje drogie, musicie sobie z tym poradzić, bo to, co się dzieje, jest w waszych głowach. Mamy miecze, mamy myśli. Na rzeczywistości macie, wszystko się dzieje dobrze, poradzicie sobie, jest balans, wszystko będzie grało, drogi strzelce. Tu raczej wychodzą jakieś wasze ciemne strony, demony, które trzeba będzie przepracować właśnie w tym tygodniu. Tak to, moi drodzy, wygląda. Lecimy dalej. Koziorożec. Energię na ten tydzień 24 września, 1 października. Koziorożec. Koziorożec, proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata. Koziorożec, proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata. Koziorożec i sprawdzamy, co dla koziorożca. Sprawdzamy, co dla koziorożca. Koziorożec, koziorożec.
Jaka energia? Królewna. Królewna. Już myślałam, że królewna nam wyskoczy. Słuchajcie, koziorożce, macie dwie energie bardzo przeciwstawne. Co to znaczy? Macie dwójki. Niby to znaczy dualizm, niby to znaczy gdzieś balans, nie balans, ale mam poczucie, że w tym tygodniu czekają Was takie dwie energie. Jedna Was ciągnie tu, druga tu. Coś Was ciągnie tu, druga tu i nie możecie tego pogodzić. Czegoś koziorożce nie będą mogły pogodzić w tym tygodniu. No a może to być w ogóle w życiu. To tak jakby Wy byście miały, kochani, dwie energie w sobie i po prostu one się nie mogą zgrać, bo tu mamy bardzo ziemską energię, a tu mamy bardzo lotną energię, zostawić wszystko i wyjechać w świat. Dosłownie tak. Tak mam wrażenie, że taki konflikt będzie u koziorożców, że z jednej strony chcecie być wolni, bez jakiejś odpowiedzialności, bez jakichś takich, po prostu żyć sami dla siebie, a z drugiej strony rodzina, a z drugiej strony odpowiedzialność, jakieś ciążące na Was odpowiedzialności, jakieś trudne, trudne zadania, którymi musicie podołać i może dlatego w tym tygodniu będziecie uciekać do tej swojej takiej energii, która mówi Wam zostaw wszystko i wyjedź. Dosłownie tak, dosłownie tak. Koziorożce będą miały takie myśli, to są myśli. Natomiast karty pokazują, że znajdziecie balans w tym wszystkim, znajdziecie balans w tym wszystkim, ale to może trochę zająć. No mamy tu końcówkę tygodnia, natomiast karty pokazują, że tutaj raczej chodzi o to, koziorożce, czy nie za dużo na siebie wzięliście odpowiedzialności i czy to nie jest tak, że chcecie jakby również zdjąć odpowiedzialności z innych, którzy mieliby Wam na przykład w czymś pomóc, którzy mieliby Wam jakby uczestniczyć przy Was, w Waszym życiu, pomagać Wam, a Wy ściągacie z nich tą odpowiedzialność i bierzecie na siebie. Jakby za dużo tego jest, koziorożce, za dużo. Przemęczycie się w którymś momencie i to nie jest dobre. I to nie jest dobre. Także tak, lecimy dalej. Wodnik. Co tam dla wodnika na ten tydzień? Wodnik, co tam dla wodnika na ten tydzień? Sprawdzamy. 24 września, 1 października wodnik. 24 września, 1 października wodnik. Sprawdzamy, co na ten tydzień. 24 września, 1 października. Co ja mam z tym październikiem, słuchajcie? Już bym chciała, żeby była końcówka, a wcale nie chcę. Trzeba podjąć trochę decyzji. A ja nie wiem. Dobra, lecimy. Wodnik. 24 września, 1 października. Proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata. Wodnik.
Piąteczka, dwójeczka, szósteczka, wodniki. No, wodniki i piątka buław. Jakiś konflikt jest. W tym tygodniu energia konfliktu, w tym tygodniu energia też wyboru decyzji. Wybór, decyzja, ale to raczej to chodzi o Waszą taką drogę, ścieżkę życiową, co to wybrać. A konflikt jest jakby odrębną rzeczą, która może się wydarzyć i może to doprowadzić z odcięciem jakichś ludzi, odcięciem się od sytuacji, odcięciem dostępu informacji o sobie, dostępu informacji o sobie. Zapamiętajcie to, wodniki, myślę, że to jest ważne. Odcinacie jakiś dostęp informacji w tym tygodniu do siebie. Ktoś nie ma wglądu w wasze życie, w informacje o was, ktoś nie ma wglądu. Wy się odcinacie całkowicie i tak to widzę, drogie wodniki. No jest jakiś konflikt na zewnątrz, jakby w waszej grupie, znajomi, rodzina, partnerzy, ale również jest konflikt w was, co dalej zrobić, w którą stronę iść. I tutaj będziecie mieć większy dylemat. Natomiast jakaś informacja powinna być zablokowana o was. O was. Żeby ludzie, którzy nie powinni mieć dostępu. Zapamiętajcie to, powtórzę to jeszcze pewnie 3 razy. Jacyś ludzie nie powinni mieć dostępu do wodnika. O! I niech tak zostanie, niech to powiedziane zostanie. I tak tupniemy, tak zapukamy, coś mocnego tam musi siedzieć. Widocznie ściągnęłam jakąś jedną osobę, która potrzebowała to usłyszeć. No, ale mam takie poczucie zagrożenia, słuchajcie, wodniki. Uważajcie w tym tygodniu. Uważajcie w tym tygodniu, tak bym Wam powiedziała. Dobra, lecimy dalej. Ryby, ryby. Proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata. Co tam dla ryb w tym tygodniu? Ryby moje kochane. Co tam dla Was? Jaka energia dla Was? Pamiętajcie, obserwujcie mnie na Instagramie. Zapraszam na czytania prywatne. Ryby, moje kochane ryby. No proszę, o ryby, o proszę, no macie zmianę, macie zmianę, macie koło fortuny, ale jesteście trochę jak takie dziecko we mgle. Co to znaczy? Przychodzi do Was zmiana, albo propozycja, albo cokolwiek nowego się pojawia, a Wy, drogie ryby, wychodzicie do tej zmiany z jakimś lękiem, z jakimś takim niezaufaniem w ogóle, z takim jakimś, no ja nie wiem, ja nie chcę, nie chcę tej zmiany, a z drugiej strony bardzo potrzebujecie tej zmiany, bardzo potrzebujecie tej zmiany. Mam wrażenie, że ryby podchodzą do zmiany, która się pojawi albo pojawia w ich życiu z Ze zranionym sercem jeszcze. Macie jakieś zranione serce po utracie kogoś, czegoś, bardzo prawdopodobnie i ciężko Wam się otworzyć na tą zmianę. Natomiast karty mówią, droga rybo, ryby, weźcie to, co do Was idzie, zaufajcie temu, bo to idzie, żebyście mogły być szczęśliwe, mogły być szczęśliwi, szczęśliwe. Tak to, drogie ryby, wygląda. Jest jakieś, jakby jest jakiś, jakby to powiedzieć, podążanie za sobą, ale w perspektywie zranionego serca, które było jakiś czas temu. Tego już nie ma, droga rybo, drogi rybo. Zranione serce, owszem, ono będzie o sobie przypominać, ale Wy jesteście już, macie tyle jakichś zdolności, umiejętności, już tyle nabyliście doświadczeń, że już wiecie, jak nie dać się doprowadzić do jakiegoś takiego trudnego stanu, zwłaszcza w perspektywie zmiany, która może okazać się dobra i będzie dobra. Więc zaufajcie temu, drogie ryby, zaufajcie. No ja bym zaufała. Cudowności, wspaniałości, wszystkiego dobrego. Niechaj się tak stanie dla osób słuchających mnie. Buziaki. Papa.